Ten odcinek poświęciłem pająkom. Poranek był jeszcze słoneczny i zacząłem szukać pająków gdzieś na trawie, na liściach. Udało mi się znaleźć takiego, który siedział sobie i wygrzewał się na słońcu. W pozycji cały czas tej samej, nie ruszał się. Więc miałem okazję, żeby go obfotografować i obfilmować. Trwało to chwilkę. Myślałem, że ruszy się, że zrobi krok do tyłu lub do przodu, ale on cały czas trwał w bezruchu, więc postanowiłem go troszkę rozruszać i zacząłem dmuchać na liść. Wykonał kilka ruchów do tyłu, do przodu i na tym się skończyło. Był strasznie uparty. Po kilkunastu minutach słońce zaszło za chmury i niestety już słonko nie wyszło przez najbliższe godziny, ale ja postanowiłem szukać dalej jakiegoś kolejnego pająka. No i udało mi się w takiej pajęczynie w krzakach. Zauważyłem pajęczynę z takim lejem. Podszedłem bliżej i rzeczywiście siedział sobie tam głęboko pająk. Ustawiłem sprzęt i czekałem, aż wyjdzie. Długo się nie pokazywał. Na pajęczynie utrzymywała się jeszcze poranna rosa, więc bardzo fajnie to wyglądało. A wreszcie pojawił się. Ja w tym momencie oczywiście wykonałem serię zdjęć i włączyłem aparat na nagrywanie. Przyglądał się mi, przyglądał i w pewnym momencie zniknął. Ten pająk siedział przez chwilę w miarę spokojnie, więc próbowałem go sfotografować, zbliżając się i robiąc zdjęcia. Udało mi się podejść tak blisko, jak tutaj na tym zdjęciu widać. To zdjęcie ma jeszcze lekkie powiększenie, ale i tak bardzo blisko podszedłem. No oczywiście w pewnym momencie pająk w ciągu ułamka sekundy schował się do swojej norki. Przy fotografowaniu tego pająka musiałem być trochę cierpliwy, bo rzeczywiście on bardzo długo siedział i nie chciał się ruszyć, lub też jak się schował, to bardzo długo nie wychodził. Więc poświęciłem mu tutaj dosyć dużo czasu, żeby wykonać kilka zdjęć i nagrać go wychodzącego i wchodzącego.
Obok miałem nieduży lasek, postanowiłem zobaczyć, co tam w lasku słychać, czy coś znajdę ciekawego do fotografowania. I idąc między drzewami, zatrzymałem się w ostatnim momencie, bo między właśnie tymi drzewami rozciągnięta była pajęczyna, prawie w ogóle niewidoczna, a na niej malutki pajączek. Rozstawiłem sprzęt i zacząłem go fotografować i filmować. Ten pajączek na tle drzew to był taki mały punkcik. Pajęczyna była prawie niewidoczna, więc tutaj musiałem się troszkę pogimnastykować, żeby ustawić ostrość tą moją 105. Był lekki wiatr, co utrudniało mi ustawienie ostrości, bo każde drgnięcie w prawo lub w lewo, do przodu lub do tyłu, to było utracenie ostrości. No ale jakoś dawałem radę. Jak sami widzicie na tym filmie, ostrość pojawiała się i znikała. Przed chwilą jeszcze było w miarę spokojnie. Teraz ruszył się wiatr i już jest bardzo ciężko zrobić zdjęcie czy jakieś ujęcie wideo temu pająkowi, który sobie siedzi tutaj na sieci. No, ale będę jeszcze próbować zrobić jakąś fotkę, chociaż się wszystko bardzo mocno trzęsie. I rusza. Kilka zdjęć zrobiłem z użyciem lampy błyskowej. Natomiast robiąc ujęcie wideo nie miałem za bardzo czym doświetlić i zrobiłem te ujęcia w takich zastanych warunkach. No i niestety widoczne jest to lekkie niedoświetlenie, ale na szczęście ekspozycja jest na tyle dobra, że da się użyć tych ujęć do filmu. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że wybierając miejsce do fotografowania czy filmowania, sprawdźcie, czy pod nogami nie ma przypadkiem mrowiska albo gdzieś w pobliżu tego mrowiska nie ma, bo może się to okazać niemiłym zaskoczeniem, jak w pewnym momencie poczujecie na nogach i na aparacie chodzące mrówki. I tak po spędzonym czasie, robiąc zdjęcia pająkowi czy pająkom, które miały rozciągnięte pajęczyny między drzewami, czy też robiąc zdjęcia pająkom, które miały swoje pajęczyny utkane w liściach krzewu, spędziłem kilka godzin. Zrobiłem trochę zdjęć, dosyć dużo materiału wideo, który Wam publikowałem. Mogę powiedzieć, że całkiem nieźle ten dzień spędziłem, łowiąc pająki. Robiąc materiał pająkom, trzeba mieć trochę cierpliwości, ponieważ one są bardzo płochliwe. Łatwo je jest spłoszyć. Bardzo długo trzeba jednak poczekać, żeby na przykład wyszły ze swojej pajęczyny lub też żeby zaczęły się ruszać na pajęczynie. Na pewno trzeba się wykazać cierpliwością. Ten dzień uważam za udany, bo zrobiłem sporo dobrego materiału. Jak z parametrami przy robieniu tych zdjęć? Przy robieniu zdjęć przy słońcu, krótkie czasy, niska czułość.
I to była jakby podstawa. Robiłem te zdjęcia i filmy 105 makro. W związku z tym głębia ostrości przy tych filmach i zdjęciach była nieduża. W momencie, kiedy świeciło słońce, czułość ustawiałem na 100 ASA. Czas to była 1 250, 1 500 sekundy. I przysłona mi w tym momencie wychodziła gdzieś około 5, 6, 8. W momencie, kiedy słońce już zaszło, co było pochmurno, tutaj zwiększyłem trochę czułość do 400. Czas starałem się ustawić nadal na krótki, czyli 250, 1 250, 1 500. I przysłona mi wychodziła wtedy gdzieś koło 4, 5, 6. I takimi parametrami operowałem przez większość dnia, robiąc zdjęcia w ten pochmurny dzień. Robiąc zdjęcia w lesie pod drzewami, te parametry musiałem trochę zmienić, czyli ustawiłem czułość na 500, 700. Czasu tutaj nie zmieniałem, to była średnio 1 500 sekundy. Używając lampy błyskowej ustawiałem czas na 1 125, 1 250 z przysłoną około 8, 11. Czułość wtedy ustawiłem sobie na około 100, 200. I tak fotografowałem przy użyciu lampy. Ale szczerze mówiąc, robiąc zdjęcia z lampą błyskową pająkom, nie za bardzo mi te zdjęcia wyszły. Część zdjęć była lekko przepalona, dlatego tutaj lampa się nie do końca sprawdziła. Mam nadzieję, że ten zmontowany materiał, który zobaczyliście na początku, spodobał się Wam. Chciałbym Wam przypomnieć, że ten materiał był robiony na Podlasiu, w małej wiosce koło Kolbuszowej. I zapraszam Was na mój kolejny materiał, który był oczywiście robiony też w tym rejonie.